Vlogmas, dzień dwudziesty drugi!
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes that open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove that snow, I'll keep you warm, but tell me one thing. Is there anything, anything you're missing? We will be alright. This holiday will open our minds.
I pewnie domyślacie się, co to za miasto, moi drodzy. Crazy. Crazy, crazy, crazy. No. Słuchajcie, i przyszedł czas na pizzerię L'Industrie. Pizzeria, którą polecał Rozkoszny. Więc lecimy i będziemy próbować. Idziemy do Starbucksa. Ten jest jeszcze fajniejszy, moi drodzy, niż w Chicago. One. Two. Zobaczcie, jak ładnie. Proszę, proszę, bo ja wyłączam, bo zaraz mnie tutaj prawa autorskie zgarną. Mega. I jakby to przystało na Nowy Jork, idziemy na bajgle, moi drodzy, ale kolejka jest crazy, więc zobaczymy, ile trzeba stać. O!
In New Jersey before, I've eaten three bagels. In New Jersey before, I've eaten three bagels. But her birthday was several months ago.
Welcome to Times Square, moi drodzy. To jest część. Zobaczcie, jak crazy. Będziemy chodzić, zwiedzać i ja wam, kurczę, muzyczkę jakąś podlinkuję i ktoś, widzicie, zapytał, gdzie jest Rockefeller Center. A ja wam to pokażę. Kawusia w dłoni. Powiem wam, że nie spodziewałam się, że będzie aż tak zimno. No ale co zrobić? Wszędzie tłumy, dzikie tłumy i w ogóle. No ale dajemy radę, nie ma co. Dobra, teraz pokażę wam różne widoczki, moi drodzy. A, co do bagla, przepyszny. No, bagel mega, mega. Ja sobie wzięłam z wędzonym łososiem, z yy, kremowym serkiem, ze szczypiorkiem, pomidor tam był i kapary. No, delicious, delicious. Spójrzcie. Tu muzyczkę ma koleś. O, proszę bardzo. I wożą na takich rowerkach ludzi. Dobra, lecimy tam. Moi drodzy, moi drodzy, jest kawka, jest, jest dosyć zimno dzisiaj, a tu przedstawiam wam Times Square. Idziemy, podążamy, żółte taksówki i w ogóle, no będzie się działo, będzie się działo, moi drodzy. Prawdziwy Nowy Jork. Spójrzcie. Crazy i jest dosłownie środek tygodnia, jeśli nie wiecie jeszcze, no ale jest. Naked Cowboy, proszę bardzo. No to jest...
Moi drodzy, i tutaj na samej górze co roku jest zrzucana ta piłka, która obrazuje nam nowy rok. W tym roku będzie dwa tysiące dwudziesty czwarty. I w ogóle zobaczcie, tutaj już można sobie, nie wiem, czy to kupujecie, czy można zdjęcie zrobić. Zobaczcie, dwa tysiące dwudziesty czwarty, tutaj ludzie w kolejce, żeby zrobić zdjęcie. Tak to wygląda. No pogoda jest dzisiaj wyśmienita. Więc chodzimy po Times Square, obczajamy co i jak. No i widzicie, moi drodzy, tak to wygląda. Tak wygląda Nowy Jork oczami Karolinki. I tu przede mną sławne schody, moi drodzy, gdzie każdy dosłownie robi zdjęcia właśnie na tym tle spadającej piłki, kuli, jak zwał, tak zwał. I tu mamy nawet... Ej, czy to nie jest ja? Father Duffy. A już chciałam powiedzieć coś innego. Spójrzcie na to. Tutaj miał być ten Christmas Kindle Market, tak zwany jarmark bożonarodzeniowy, ale coś jest zamknięty. Ciekawe czemu. No zobaczymy. No i tutaj ogromne reklamy. Patrzcie, ile ludzi. Jestem na samej górze, na samej górze. Jak się da. Zobaczcie, superowsko. Tak to wygląda. Tutaj różne premiery, shows, nie shows, korki. No, to jest typowy Nowy Jork. A tu, moi drodzy, jest jedna też z youtuberek zapewne. Jeśli znacie, komentujcie pod spodem. Ja nie znam, ale ma całą, kurde, ekipę i zdjęcia, i filmy, i montaż, i nie montaż. Reklamuje jakieś prezenty. No mówię, jeśli znacie, dajcie znać. I mamy pierwszą choinkę nowojorską, moi drodzy. Nie jest to ta najważniejsza, ale też jest bardzo ładna. Ale co mnie zaciekawiło, to ten budynek. Spójrzcie na to. Jesteście gotowi? Nieskończony normalnie. No. Tak to wygląda. A tutaj jest bardzo ciekawy, budowany właśnie. Spójrzcie. No i bum. A idziemy teraz na stację pociągów. I tu, moi drodzy, chyba najpiękniejsza, nie wiem, mogłabym rzec nawet na świecie, stacja pociągów. Na suficie mamy znaki zodiaku. Zobaczcie, jak pięknie. Tutaj kawiarenka.
Ludzie filmują, idziemy na dół. Tak, to są te sławne schody. No, na których robi się zdjęcia, no i z których jest naprawdę piękny widok. I zobaczcie, o, tu jest taki balkonik. Idziemy, idziemy, idziemy. I tu normalnie możecie kupić w tych okienkach, widzicie? Bilety. No i idziecie na pociąg. Więc tak to się prezentuje, moi państwo. Czyż nie jest piękna? I tu są zaraz e, miejscówki, gdzie możecie zjeść, napić się kawy, herbaty, co tam chcecie. No ale piękna stacja. Piękna, piękna. Tutaj jest właśnie napisane, który, która linia tych pociągów, jakbyście chcieli tam pójść. To zaraz wam nawet tak zerknę tutaj, bo nie chcę wyjść, bo może nie wejdę z powrotem. No tak, tutaj są te pociągi. Spójrzcie na to. No, tak to wygląda. Tutaj to typowo nic ciekawego, no ale tu prezentuje się to przepięknie. Mamy znaki. Nawet gwiazdki są. Jeszcze z tej strony wam pokażę. Zobaczcie, jakie śliczne okna. Tam właśnie jest ta kafejka, którą wam przed chwilą pokazałam. No i cudownie to wygląda. Pięknie. Słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy w Ameryce i pierwszy raz piję normalną cytrynę polską, jak w normalnej polskiej restauracji, kawiarni, cokolwiek, gdzie mamy herbatkę, cytrynę, miodzik i jeszcze mi koleś przyniesie łyżeczkę, filiżaneczka. Tego potrzebowałam, moi drodzy. I słuchajcie, nie ma to jak po herbatce wpaść i wziąć do, mieszka- do hotelu Magnolia Bakery, czyli tutaj produkcja najlepszego puddingu bananowego chyba na świecie. To słynie właśnie z tego, więc oni również mają różne ciasteczka, różne takie tarty, nie tarty, serniczki, no ale ich takim, wiecie, must have, ich takim najlepszą rzeczą jest pudding bananowy. Moi drodzy, idziemy do metra. Oczywiście schody ruchome nie działają, więc trochę ćwiczeń się przyda. Każdy bieg, bieg, bieg. W ogóle kupiliśmy kartę siedmiodniową bez limitu za trzydzieści... Czekajcie, ile? trzydzieści trzy dolary kosztowała. siedem dni bez limitu. Dobra, bieg, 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 bieg. Aha. Patrzcie.
No. Wow. Okej, tak to wygląda. Tutaj pani sprzedaje coś. No i... A te schody, moi drodzy, to się ciągną i ciągną. Powiem wam, że już ja się czuję taka trochę... Patrzcie na to. Wow, ktoś już prawie by upadł tam. Oh my gosh, no nieźle. Słuchajcie, a teraz zmierzamy do sławnego budynku, nie wiem, czy można to tak nazwać, zwanego Vessel. Jest mega nowoczesny, oczywiście dookoła wieżowce. Ten przypomina mi trochę Sears Tower, ale oczywiście nie jest, tak jak w Chicago. Tutaj kolejne się budują. No tam właśnie winda jedzie z pracownikami, no to to są potężne wieżowce. A tutaj właśnie jest galeria handlowa. Mall, możecie sobie zakupy porobić i w ogóle. I z, tutaj dalej zacznie się taki spacerek Highline tak zwany, gdzie naprawdę są mega drogie apartamenty i w ogóle nie wiem, czy dzisiaj pójdziemy tą ścieżką, zobaczymy. No ale jest fajnie, jest mega fajnie. Tutaj z bliska jeszcze wam pokażę tą budowlę. Zobaczcie, no to jest artystyczne po prostu. No mega. Spójrzcie. W ogóle ile tu jest światełek. To jest całe oświetlone. Oni wcześniej pozwalali tam iść aż na samą górę, ale teraz jest chyba zamknięte, więc nie wiem. Tutaj takie budynki, no mówię wam, to są kolosy. Kolosy. Tu jak pięknie. No w nocy na pewno to wygląda przebosko. I widzicie, moi drodzy, zaczynamy ten spacerek. Mamy różne rodzaje, można iść prosto, w lewo, w prawo, ale idziemy tym razem w tą stronę. Latem prześlicznie tutaj jest. I widzicie, tutaj są te budynki. Okej. No nie wiem, tu się jakoś tak idzie piętnaście minut do końca. I Highline prowadzi aż do Chelsea Market, moi kochani. To jest taki supermarket, który jest w budynku. Macie różne restauracyjki, sklepiki tam, no mega, w takiej starej jakby kamienicy. No mega, mega, mega. W ogóle patrzcie na to unikatowe drzewo. No szok, jeszcze czegoś takiego to nigdy nie widziałam. No i oczywiście budynki, budynki i jeszcze raz budynki.
Spójrzcie. I amerykańska ulica. Oczywiście jest korek, że ho, ho. Okej, moi kochani, wyszliśmy ze sklepu, kupiliśmy trochę wody i zobaczcie na księżyc i zachód słońca w Nowym Jorku. Pięknie. A to jest prawdopodobnie, tak mi się wydaje, Empire State Building. I w ogóle spójrzcie, jakie odkrycie. Nie miałam pojęcia, że tutaj jest lodowisko z takim widokiem pięknym. No, szok, szok. A z drugiej strony to prezentuje się tak. I zobaczcie na ten budynek. Tam na górę można wejść i macie szklaną podłogę. No, więc tak to się pięknie prezentuje, moi kochani. Wycieczka zakończona. I oczywiście nie mogło zabraknąć na koniec dnia jakiejś pizzy. Tutaj jest tak zwana pizza babci. To tak wygląda. I czekajcie, zaraz przełożę. Druga. Jestem bardzo ciekawa tej... O, tutaj mamy y, ostrą paprykę, tutaj jest oregano, to jest pizza white, czyli biała, a to taka sycylijska, grubsza. No, tak to się prezentuje. Ja zaraz biorę kawał i będziemy zajadać. Moi kochani, ta pizza jest grubsza normalnie niż myślałam, ale dobra, czekajcie. Bardzo spoko, bardzo spoko. Jeszcze wiecie co? Popróbuję tą białą. O, już. Zobaczcie, tak się prezentuje. Mhm. O, zdecydowanie lepsza. Ta cienki spód. No. Mhm. I ostatnia pizza babci. To z sosem pomidorowym i bazylią. Mmm, też bardzo dobra. Mhm, mm Posłuchajcie. I moi drodzy, co do pizzy, wydaje mi się, że najlepsza jest ta cienka, biała pizza. No, ja tu z tyłu mam dwie poduszki, bo wiecie, to jest taki vibe tego mieszkanka, że wam pokażę, wiecie, co nieco. To jest jak mieszkanie, a nie hotel, no ale dobra. I co, moi kochani, dzisiejszy dzień kończymy. Ja zrobiłam chyba około piętnastu tysięcy kroków. Mam zmarznięty nos, wróciliśmy, jest dosyć zimno naprawdę. Jeszcze zeszliśmy do Whole Foods, bo tutaj było w okolicy. Kupiłam oczywiście herbatę, wodę, wodę gazowaną, do tego, co tam jeszcze kupiliśmy? O, jabłka, cytrynę, miód. Herbatę to chyba już mówiłam. No i winogrona. No, więc taka akcja, zabieramy się za oglądanie czegoś i moi drodzy, Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że komentujecie. Na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że chyba nikt nie zgadł, jak czytałam już komentarze, a jest godzina, no u mnie szesnasta czterdzieści jeden, to widziałam, że nikt nie zgadł, że jesteśmy w Nowym Jorku. Kurczę, mogłam dać jakieś więcej hints może. No ale dobra, nic straconego, moi drodzy, będzie więcej konkursów. Trzymajcie się cieplutko, moi drodzy, dziękuję za każde komentarze, łapki w górę, subskrypcje. Fajnie, że jesteście, fajnie, że jesteście, bo mam dla kogo nagrywać, mam dla kogo pokazywać. No i święta coraz bliżej, odpocznijcie, to jest moje motto. Naprawdę odpocznijcie, nie zacharowujcie się. Pizza też będzie okej, naprawdę. Dobra, moi drodzy, trzymajcie się cieplutko, do jutra. Bye, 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 bye!